Komplety, takie w stylu dresowym, ale to nie są takie typowo sportowe y, y, komplety. I zaczniemy od marki Marc Cain, biało-czarny model. E, spodnie, one są z wiskozy, więc to tak jak mówię, to nie jest taki typowo sportowy dres. Tutaj ma fajną lamówkę wzdłuż całości, gumka w pasie, one są jeszcze nowe z metką, to jest rozmiar trzy. Myślę, że spokojnie będzie odpowiadało rozmiarowi czterdzieści. Tak wyglądają z tyłu. I do tego jest bluza, także biało-czarna. Całość kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ona ma powtórzony tutaj na rękawie ten sam motyw. Nie jest z kapturkiem, tylko ze stójką. Tak wygląda z tyłu. Tutaj jest jeszcze logo marki. Tutaj mamy kolejny komplet z marki Marc Cain. Bardzo fajna góra. To jest sweterek, dzianinka z kapturem. E, tutaj macie taką lekko srebrną nitkę. Do tego są spodnie, także z wiskozy. Więc to też nie będzie, tak jak mówiłam, taki typowo sportowy y, y, dres. E, tutaj wzdłuż jest lamówka, także jest gumka. Myślę, że także spokojnie na rozmiar czterdzieści to będzie odpowiadało. Tak wygląda z tyłu. I cena dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tu mamy polską markę M M C Studio. Bardzo ciekawy wzór jest na całości. Zerknijcie sobie, tutaj jest taki um, jeleń, jednorożec. Bluza jest oversize'owa, krótsza, a szersza. Myślę, że to tak spokojnie na S M będzie odpowiadało. Do tego są tego typu spodnie także na, na gumce. I teraz y, ten dres jest na przecenie za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj mamy te motywy, z dalsza bardziej widać. I też taki ciekawy, e, ciekawy welurowy, welurowy komplet. Spodnie są lekko tutaj zwężane, znaczy mają taki ściągacz na dole. Trochę w stylu marki Versace jest utrzymany. Tak wygląda blu-, bluza. E, podany jest rozmiar L. I całość kosztuje sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Już pokażę bluzę z tyłu. Także fajna na lato.